Czy masz tego live'a? Powinien być już.
A jest.
Ciekawe, stój, jaką jakość ustawiono? Ultra. O, powinno być dobre.
Jest opóźniony.
Kurwa, ginisz wodę. Co to znaczy? O. Tak to u ciebie wyglądała ta gra? Czy lepiej?
Dało mi laga. Już na kompie to odpalał. No?
Czy jeszcze lepiej? Bo mam takie ustawienia, patrz. Eee, F. To tak, o. To nisko, bo te rozmyci... To się wyłączyć. Nie do ziemi. Tak, to załączone, to na wysoki, bo nie ma to wysoki, to...
U mnie to tak samo wygląda.
To niski. Cząsteczki wysokie, tu mam jakość cieni słonecznych, kurwa, ultra mam. Nie wiem, co to jest, bardzo wysoko, nie wiem, co to jest.
No też miałem, ja miałem wszystko na wysokie.
Ktoś miał wszystko, a jakąś mgłę, co tutaj mgła? Po co to kurwa komu? Spróbujemy tak. O, mgła jak rzekł dał? Czy jest jakieś lagi? Nie, chyba nie będzie, nie? Dobra, pierdolę ich. Idę, kurwa. Powiedz, czy są jakieś lagi.
A jest opóźnienie streama tylko.
W sumie ta, ta mgła to jakieś kurwa gówno totalne. Nie no, chuj tu kurwa. O, w ogóle... Kurwa, stój.
Ta gra tak samo wygląda.
O, pa. Dom bez mgły, nie? Bo mgła to jest jakieś chujstwo. O, to było, dawaj, o. I kurwa od razu wszystko lepiej jest, ty. Kawał miś, kurwa. Dawaj to. Dawaj, dobra. Chuj z wami.
W lewo. Nie, tam do zadku. Tam kaj masz ten, ten, idziesz tu w dół i tam musisz przeskoczyć.
Już tą...
Tutaj.
A co, a co, co to jest? Idzie się odsłuchować, kurwa?
I tu w prawo.
A powiedz mi, o co w tym chodzi, że...
I na linę.
A tutaj jak się schowia?
Co, ten, ten? Jak cię gonią zombiaki, to możesz się tu schować, żeby cię nie widziały.
Aha.
Bo tu masz te pościgi, nie?
A są pościgi, kurwa?
Tu się do...
No i chowiesz się i wtedy tam ci znika ten pościg i oni cię nie widzą. Wtedy ten część ci schodzi.
A co wiele się spotykają, kurwa, te kurwa pościgi.
Pościgi są tylko w nocy. Żeby cię goniły, to musisz takiego jednego zombiaka wkurwić, takiego krzyczącego.
Wchodzę do tuneli. Hej! Słyszysz mnie?
Jak on cię zauważy, to wtedy zacznie cię gonić.
Zaraz się spotkamy. Na razie.
Aha. Kurwa, ja sobie muszę w ogóle sterowanie zmienić. Bo ja chcę mieć, kurwa, ślizg na C.
Nie ma ślizgu.
Nie ma?
Ślizg dopiero możesz odblokować przez umiejętności. Jest taki jeden fajny skill, że jak przeskakujesz przez przeszkodę, naciskasz E, to on ci tak wybija i ten skill jest tak zajebisty, nie? Tam możesz normalnie chyba z dwadzieścia metrów opie takie wyskoki robić. Kurwa, tak zajebisty skill tam jest. Parkour ogólnie jest zajebisty. Ślizg możesz odblokować później.
Czy twoim...
Jest tam kto? O kurde, źle to wygląda.
Czy twoim zdaniem ta gra wygląda gorzej?
Gorzej?
No.
O Boże.
Z jointem jak świeczka na torcie, na blokach jak w kurorcie.
Czy powiedz mi, czy w tym momencie...
O kurde, przemieniec!
Kurwa, przemieńca mu!
Ale z nim się nie
Jesteś cały?
Dziabnął mnie, skurwiel!
Przemieniec. W kanałach jest ich od chuja. Wyjdź na światło, szybko.
Gdzie jest Mia?
Później. Trzeba ruszyć. Wytrzymaj. To minie. Wytrzymasz!
Czym się kurwa stało? Czemu mnie ugryzł? Czemu mnie przemieniec ugryzł? O co, o co tu chodzi?
Wszędzie cię szukaliśmy.
On cię w sumie zaraził X D.
A co z tym tutaj?
Czyli co, umieram? Tak, Crane.
Nie, będziesz zarażony. Nie, bo tam to nie umierasz od tego, z tym się dożyć. Tylko nie możesz do ciemności wchodzić, bo jak jesteś w ciemności, to ten wirus postępuje. I coś jeszcze było, co postępuje.
Nie mam tego klucza. Przysięgam.
Bo tam w, tej, w tym mieście, tam idziesz, to tam każdy ma wirusa.
Aha. O, latarka. Thank you. Zajebałem, to już moje.
Gadaj, kurwy nędzy. Słowo, nie mam klucza. Zniszczyłem go! Własnymi rękami. Szef coś wymyśli, żeby się gość otworzył. Gdzie on jest?
Chłop wisiał w powietrzu w dwie minuty.
A ja pójdę po szefa. Nie, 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 nie. Tylko nie Waltz. Nie on. To powiedz, gdzie jest klucz? Nie mam. Mówiłem. Wrócę.
<laughs> Kopie chuja.
No, podobno miałeś być martwy. Gdzie schowałeś klucz, chłopcze?
Nie wiem, o czym mówicie. Puśćcie go!
A co? No, może nas zmusisz, gnojku? Bo bardzo chciałbym to zobaczyć.
On mi wyjebał, luja. I skąd on mógł tego baseballa? Doskonały blok. Dobra, jademy. Mogę jego broń wziąć?
Nie no, chyba, że... No, tam chyba czasami wylatują, czasami nie.
Oba wyjebał mi.
No i mam cię! Długo już nie pożyjesz! Już jesteś trupem.
O kurwa, co tam kurwa? Chuju. Pa.
Możesz mi naskoczyć!
<laughs> <laughs> Ej, nie wiedział, że tu idzie kadłubku kopać, kurwa, już mi się ta gra podoba. Aha. Dobra, dawaj to, kurwa, nie denerwuj mnie. Jest w końcu te kopani, kurwa, ty. O kurwa, o niespotykany. Paweł, jak widziałeś to?
Co?
Pa. Gościu nie mo...
Nie, nie mam odpalonego streama, bo mam lagi.
Aha. Umie czy ogólnie?
Ogólnie mam lagi, nie mogę ściągać niczego.
Ja powiem tak. Y, ogólnie y, kopia typa, a mu buty kurwa zostaje. Odjebałem mu połowa ciała, nie? I... Dziwne. Dobra.
Nie mamy...
Kto to był?
Nie ma czasu. W kieszeni mam coś dla ciebie.
Co to jest?
Klucz dostępu G R E. Stróżowie prawa go znaleźli. Nie można go zgubić.
Miałeś powiedzieć, co z moją siostrą. Gdzie jest Mia?
Idź do Rybiego Oka. Zapytaj o dziewczynę zwaną Lawan. Daj jej to. Z tym i przy jej pomocy poznasz... Poznasz całą prawdę. Rozumiesz? Pilnuj klucza. Jeśli Waltz go dorwie, całe miasto, wszyscy zginą.
Waltz. Waltz tu jest?
Tak, zbliżają się. Słyszysz? Renegaci. Uciekaj.
Nie bez ciebie.
Weź to.
Kurwa, maczeta mam.
Chodźmy.
To do chuja. Jest nasza zguba, ale nie sama. Naprawimy to. Załatwić go!
Walka parkurowa. Wykonaj przeskok, aby zwiększyć swoją mobilność podczas starcia. Biegnij w stronę przeszkody lub oszołomionego wroga i... Dobra, sprawdźmy to, jak to działa. Haj. O, tak to działa. Tak to działa.
Aha! No chodź tu. Aha, dobra, to za szybko, kurwa mać. <laughs> Łeb mu odpękła. Łeb mu pękła, ty. Dawaj, dawaj.
Zaraz z tobą skończę.
O, ty pajacu. Chciałbym też tak umieć kopać. Kopać, chciałbym tak umieć kopać. Tak, że ci łeb pierdolił.
Uciekaj.
Co z nich leci? Złom.
Dawaj, Aiden. Ach, spierdalajmy stąd. Ach.
Tahir, jesteś tam? Masz mój klucz?
To Waltz. Musimy wiać.
Ale ja go szukam!
Ty idioto, przecież on cię zabije.
Dylan!
Właź do szybu. Szybko, tędy. Ty pierwszy.
Co ty wyprawiasz?
Waltz nie może dostać klucza Gierę.
Co? Wypuść mnie!
Rybie oko. Lawan. Idź. Jasna zdrajca! Hej, ty. Hej, siema.
Leją go.
Puśćcie go. Dlaczego mnie zdradziłeś?
Klucz nie jest twój. Nie możesz...
Gdzie on jest?
Tutaj.
To już jest koniec. Przykro mi.
<laughs> Będziesz płakał?
Raczej nie. Taka kolej rzeczy. Przed godziną zero mój dziadek zajmował się hodowlą koni. Piękne, rzadkie rasy. Bardzo je kochałem. Pewnego razu jego ulubiony koń przewrócił się i złamał nogę. Myślałem, że dziadek mu pomoże, ale on wyciągnął pistolet i dał mi go do ręki. Powiedział: robisz to dla niego.
Ten jakiś Waltz to go kiedyś zabija?
Potem przycisnął mi palec do spustu.
Chyba ja. Leszcza jebanego.
Krzyczałem.
Są takie kurwa lagi, że to się w głowie nie da.
Chciałem, żeby mój dziadek zginął, ale wiele lat później zrozumiałem. Czasem po prostu nie ma wyjścia. Nie pozostawiasz mi wyboru, przyjacielu. Ktoś tu jest.
Szybie! Wracaj! Nie, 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 nie! Cholera! A, boli!
Co jest tu coś?
O, co się dzieje?
Kajo kurwa je?
To jak się odpalo te ping w tym, że mi pokazywało?
W czym? W rolu?
No.
Eee, Alt F? Co taki lagi kurwa mam? osiemnaście F P S-ów kurwa mam. Co jest?
Kto to kurwa jest?
On nie ma biomarkera!
Czego?
Kurwa, przemienia się!
Zabić go! Szybko! Powiesić go! Popatrzmy, jak skurwiel zdycha! Nie, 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 nie! Kurwa! Co ja zrobię? Pieprzony przybłęda! Biedny człowieczyna. Nie szybciej było go załatwić łopatą?
O, już jak skończył grę, już mnie zabili.
Zostawcie go, pojeby!
Hakon! On się zaraz przemieni!
Co ty powiesz? Myślałem, że ma alergię.
Ale on nie jest stąd! Trzeba go zabić!
Jest ze mną, zrozumiano? Nie mówiłem ci, żebyś się nie oddalał, he? Nie mówiłem, kurwa?
Coś ty za jeden.
Zjedzą cię tu. Cii, cii, później.
Czemu?
Jana, dawaj inhibitory.
Co to kurwa jest?
Pospiesz się. Dawaj je tu. O kurwa. Ty fiucie! Ty pojebańcu!
Ale że dostał Luja ogłuszacza.
Ruszę. Hakon, zabij go, Hakon. Zabij go, zanim ja to zrobię.
O, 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 spokojnie. Luz. Chyba się nie zmienił.
Chyba? Hakon nie chce tu tego czegoś.
Wróciłeś do nas. Mrugnij, jeśli rozumiesz.
Kurwa mój łeb.
Prawie się przemieniłeś, ale lampa U V i inhibitory cię ocaliły. No i kij też się przydał. Przeżyłeś. Niech tak zostanie.
Prawie nas pozabijał, a ty se z nim gadasz?
Ej, spokojnie. Boją się. Prawie zniszczyłeś ich warsztat.
E,